Tworzenia jakichkolwiek ugrupowań o charakterze politycznym bądź społecznym czy zawodowym, których nazwa lub nawet jakakolwiek pośrednia wskazówka wskazywałaby na ich religijny charakter. A więc no, niektórzy chcieli iść nawet dalej, bo <clears throat> był wniosek, żeby konstytucyjnie zakazać spowiedzi. No ale to jeden z takich bardziej umiarkowanych deputowanych, na tym tle umiarkowanych wypowiedział się, że no, oczywiście no, spowiedź to rzecz niemoralna, ale, ale są inne, inne rzeczy niemoralne, jak na przykład masturbacja, no, których nie sposób zakazać prawnie, no bo nie można wyegzekwować ich niewykonywa-, wykonywania czy też niewykonywania. Więc jednak spowiedzi formalnie nie zakazano. No niemniej Kościół stracił w ogóle osobowość prawa, właściwie przestał istnieć z punktu widzenia prawa. No a do tego dochodziły, dochodziły także wciąż, już mimo pokoju, akty o charakterze terrorystycznym, zamachy bombowe na kościoły, między innymi w dwudziestym pierwszym roku bomba wybuchła w samej bazylice w Guadalupe, zresztą już wskazając obrazu, co oczywiście natychmiast uznano za dzieło. Także wszyscy właściwie kolejni też prezydenci, na tym tylko polega różnica.